Bardzo mi miło, że do mnie zaglądasz. Ja dzisiaj bez zbędnego gadania zapraszam Cię na bardzo szybki tutorial. Miłego oglądania. Jak widzicie po tytule, dzisiaj będzie makijaż naprawdę na ostatnią minutę. Z okazji walentynek chciałabym Wam przedstawić mój sprawdzony, szybki, naprawdę i myślę, że dobrze wyglądający makijaż, który najczęściej noszę, kiedy wychodzę wieczorem właśnie na randkę czy na jakąś kolację. Myślę, że to będzie świetna propozycja dla tych, którzy cenią sobie właśnie czas. Oczywiście obecnie na YouTube znajdziecie mnóstwo innych makijaży z okazji walentynek, ale chciałabym tutaj przemyśleć mój sprawdzony makijaż wieczorowy, który nie jest za ciężki, ale też właśnie ładnie podkreśla oko przede wszystkim i pięknie, pięknie wygląda. Chciałabym Wam jeszcze powiedzieć, że ja tutaj zresztą, tak jak w każdym makijażu, największą moją tutaj uwagę zwraca skóra, gdzie powinna być właśnie wypielęgnowana, taka soczysta, jędrna, gładka i bardzo taka rozświetlona. Z tego względu używam sprawdzoną już pielęgnację, dobre nawilżenie i bazę. I bazę teraz chciałabym Wam powiedzieć, że tutaj bazę nałożyłam jedynie na nos, tutaj strefę T oraz delikatnie pod oczami, aby uniknąć właśnie zbierania się korektora i jest to baza z Benefitu, ta wypełniająca, najzwyklejsza. Więc teraz przechodzę do makijażu. Oczywiście jako pierwsze nakładam podkład i ja tutaj stawiam jednocześnie na lekkość, jak i na rozświetlający efekt, dlatego nakładam swój ulubiony podkład z Yves Saint Laurent i on naprawdę bardzo dobrze się u mnie sprawdza, trzyma się na mojej skórze cały dzień i oprócz tego bardzo, bardzo ładnie, naturalnie wygląda, ale też mam wrażenie, że pięknie wygładza, zwłaszcza na zdjęcia, więc polecam. I tutaj jedna cienka warstwa totalnie mi wystarcza. Przechodzę teraz do oczywiście konturowania. Ja robię troszeczkę odwrotnie, nie nakładam teraz korektora, ponieważ korektor lubię od razu przypudrować, aby mi się nigdzie nie zebrał w zmarszczkach. Dlatego teraz przechodzę do konturowania na mokro przy użyciu właśnie tego musu z Chanel. Pięknie już sobie nadam takiego kształtu swojej twarzy.
Takie konturowanie na mokro bardzo szybko przyspieszy mi też później konturowanie na sucho, dlatego teraz szybciutko przechodzę do korektorów. U mnie są to zawsze odwiecznie sprawdzone korektory marki Maybelline. Teraz przypudruję, to niewielka ilość. A teraz odrobiną pudru utrwalę ten makijaż twarzy. I teraz przechodzę do makijażu brwi i oczu. To jest taka moja tradycyjna metoda, tradycyjny właśnie kroki, że najpierw zaczynam od twarzy, potem przechodzę do oczu i wykańczam na końcu twarz, więc tym bardziej teraz Was do siebie zbliżę i jedziemy z oczami. Tak naprawdę do makijażu oczu używam tylko dwóch kosmetyków. Będzie to kredka sprawdzona oraz żel utrwalający w kolorze, więc najpierw wyczesujemy brwi, zaznaczamy kredką i pokrywam je żelem. Teraz przechodzimy do makijażu oczu. U mnie makijaż oczu zawsze zaczyna się od bazy i na całą powiekę ruchomą nakładam bazę. Teraz baza przygotowana, trzeba troszeczkę przypudrować. Ja używam w tym celu jasnego, beżowego, matowego cienia i po prostu zmatowię sobie łuk brwiowy tutaj pod tą okolicę oraz załamanie powieki. Teraz na całą powiekę ruchomą nakładam jeden cień i u mnie będzie to cień taki beżowo-brązowy. Ja używam w tym makijażu palety również Jeffree Star, to jest ta niebieska i on się nazywa Celebrity Skin. To taki neutralny, jasny brąz.
I zostawiam teraz tak jak jest. Przechodzę do ciemniejszego cienia i chciałabym tutaj zaznaczyć zewnętrzny kącik oka jedynie, więc to ma być taki bardziej właśnie makijaż w stylu romantycznym. Do tego celu używam naprawdę różnych kosmetyków, różnych cieni. Ostatnio bardzo polubiłam ten ciemny właśnie brąz z tej małej paletki Sublime od Pat McGrath. Ten cień jest nie tyle matowy, co ma maleńkie drobinki. One się nie wybijają w makijażu oka, ale bardzo fajnie właśnie ten cień współgra z tym wcześniejszym Celebrity Skin. Trzeba na niego uważać, jest bardzo, bardzo napigmentowany. I teraz na całą powiekę ruchomą, tutaj od wewnętrznej strony na ten beżowy cień nakładam cień Clarins. On ma taki piękny, brzoskwiniowy kolor, ale wygląda tak. Jest on praktycznie takim metalikiem, praktycznie płynnym i pięknie, ale to pięknie iskrzy właśnie wieczorem, kiedy mamy przygaszone światła, wygląda obłędnie. Teraz linię rzęs przyciemniam czarną kredką, ja po prostu nabieram kredkę na pędzel i tym pędzlem po prostu rysuję cieniutką kredkę, a dokładnie przyciemniam, nie rysuję kreski. Na dolną powiekę również jako pierwszy wędruje cień Celebrity Skin. I teraz nakładam jako drugi step czarną kredkę na linię wodną oraz między rzęsy i dokładnie rozcieram ją właśnie z tym cieniem brązowym. Na dolną powiekę teraz od zewnętrznego kącika nic nie muszę nakładać, ponieważ mam tutaj ładnie przyciągnięty ciemny. Natomiast tutaj od zewnętrznego kącika z przyjemnością nałożę jakąś błyskotkę i będzie to ten sam cień, który nakładałam na górną powiekę. Nałożę go odrobinę właśnie pod tęczówkę, powiedzmy sobie. Kącik jeszcze nałożę takiego cienia również z marki Clarins. On jest taki, jak możecie zauważyć, bardzo połyskujący, dość taki chłodnawy i nie robię tego zawsze, ale w tym makijażu właśnie zauważam, że bardzo fajnie to wieczorem wygląda i on ląduje tylko w wewnętrznym kąciku oka.
Zamiast tego cienia oczywiście możecie użyć rozświetlacza. Teraz czas podkręcić, wytuszować własne rzęsy i ja w tym przypadku doklejam sobie od spodu pasek sztucznych rzęs i widzimy się za chwilę. I tak prezentuje się oko skończone, czyli cały makijaż wykonany naprawdę szybciutko. Ja przykleiłam właśnie rzęsy od spodu. Bardzo lubię tą metodę, ponieważ z góry nie widać nam przyklejonego paska sztucznych rzęs. Ja Was teraz oddalam i przechodzimy do zakończenia makijażu twarzy. Na samym początku oczywiście skorzystam z bronzera, aby dokończyć moje konturowanie. I tutaj spokojnie używam sobie sprawdzonego pudru brązującego z Chanel. To jest tak naprawdę zwykły puder, tylko w ciemnym kolorze. Świetnie się rozprowadza i daje jak dla mnie taki naprawdę bardzo ładny, taki zdrowy kolor. Ten puder bardziej nadaje się właśnie do ocieplania, za czym naprawdę, naprawdę jestem. Już dawno odeszłam od typowego takiego mocnego konturowania. Myślę, że na żywo nie stwarza to przyjemnego widoku. Lepiej właśnie sobie ocieplić odrobinę właśnie tutaj policzki, zaznaczyć wgłębienie i tyle. Teraz róż, również sprawdzony. Ja zazwyczaj jak wychodzę albo jak się bardzo śpieszę, to sięgam tylko i wyłącznie po sprawdzone kosmetyki. Tutaj nałożę odrobinę Papa Don't Peach marki Too Faced i dosłownie, aby mi tutaj nadał jakiegoś delikatnego rumieńca. Czas na rozświetlacz. Ja w tym makijażu chciałabym, aby ten rozświetlacz był bardzo taki taflowy, dlatego też sięgnęłam po markę Hean. On ma bardzo ładny taki pyłek rozświetlający, który naprawdę, mimo że wygląda na ciemny, on przecudnie się wtapia w skórę i tworzy taki szlachetny blask. Naprawdę świetny produkt. Ja sobie go tutaj wcieram. Ja tutaj w tym makijażu też nie zamierzam się świecić jak właśnie jakaś gwiazdka na niebie, więc ten kosmetyk bardzo dobrze właśnie wpracowuję takim puchatym pędzlem, aby makijaż był właśnie skończony, tak wizualnie. Zostały mi tylko usta i tutaj możecie naprawdę zaszaleć z ustami, chociaż przy ciemnych oczach, dość takich bardziej wyrazistych. Ja stawiam jednak na nude, dlatego też, że przeważnie wyjścia randkowe Towarzyszy również jedzenie. Ja nie jestem z tych, która na przykład uważa bardzo na to, co je, czy na jak je, żeby się tutaj nigdzie nie zmyć sobie pomadki. Dlatego najbezpieczniej zawsze wybieram pomadki o kolorze moich ust i mogą tutaj być naprawdę przeróżne nudziaki. Ja ostatnio odkryłam świetny sposób, czyli aby te usta nie były aż tak matowe, nakładam konturówkę, a na konturówkę nakładam olejek z NYXa. I konturówką z NYXa również obrysowuję kształt oraz wypełniam. Ta konturówka ma dokładnie taki sam kolor moich ust, tylko, jak ja to mówię, ładniejszy. I na taką pomadkę nakładam olejek z NYXa. To skończony makijaż. Tak prezentuje się moja propozycja na makijaż walentynkowy i nie tylko, ponieważ jak dla mnie, jak już wiecie, jest to makijaż naprawdę na każdą prawie okazję. Oczywiście ja lubię swoje oczy podkreślać, dlatego u mnie zazwyczaj podkreślone są właśnie oczy, chociaż przygotowuję dla Was filmik, gdzie będzie bardzo nietypowo jak na mnie, ale to nie w tym filmiku. Ja dzisiaj się z Wami żegnam, życzę Wam naprawdę wspaniałych walentynek, czy ogólnie fajnych wyjść ze znajomymi, z partnerem, z mężem, chłopakiem, naprawdę z przyjacielem. To jest zawsze świetny pomysł na to, aby pobyć sobą razem i się troszeczkę sobą nacieszyć. Nie zapominajcie jeszcze oczywiście o tym, aby używać kosmetyki sprawdzone, jeżeli jesteście na randce. Ja miałam wtopy i to nawet 2 razy, więc może Wam kiedyś opowiem. Dzisiaj z Wami się żegnam, odsyłam Was na moje social media oraz bloga, tam będzie więcej zdjęć. Wszystkie użyte kosmetyki swoim zwyczajem wypiszę Wam na dole w opisie, więc zaglądajcie. Życzę Wam przyjemnego dnia lub wieczoru i widzimy się w następnym filmiku. Buziaki, pa pa!